Jesteśmy w górach! Kupujemy bilety i będziemy jechać na Gubałówkę. A tam za nami Giewont i Malinki.
Jest Gucio.
Zobaczcie, jak pięknie. Jesteśmy na Gubałówce. Ale pięknie, trafiła nam się super pogoda. Ale tu jest pięknie. Mamy tu jakiegoś baranka takiego, wiecie, z tych takich... Nawet nie wiem, jak się nazywają, zapomniałam. Zobaczcie, jak pięknie. Spędzamy kilka dni w górach na Podhalu, a później jedziemy w Bieszczady jeszcze. Ale jest pięknie. Giewont. Jakie słonko. Jest takie słonko piękne, że trzeba okulary ubrać. Jest przepięknie.
Tam są skocznie narciarskie. No, a tutaj zjeżdżalnia. Nazywa się to zjeżdżalnia grawitacyjna, cokolwiek to znaczy. Zjazd po rynnie. <laughs> Tam można sobie posiedzieć na leżaku, zjeść lody. Nie no, jest mega przyjemnie, słuchajcie, mega. Nasz wyjazd do Polski był taki troszeczkę nieplanowany, <laughs> ale za to jak jest pięknie. Nie ma tu koło mnie nikogo, więc ja nie wiem, czemu ja tak cicho mówię. Nie wiem, czy będzie coś słychać, czy nie. Najwyżej będę musiała podgłośnić, jak będę montować filmik. Ale ten filmik pewnie dopiero zmontuję za kilka dni, bo mamy jeszcze kilka miejsc odwiedzić. Także będę wam dawać znać. Idziemy się przejść. Dzidziuś. Dzidziuś, ja! Tak, koń był. Koniki już widzieliśmy. Pojechali państwo na konikach, a my idziemy sobie na spacerek.
5% jest
Nie.
Idziemy nad Morskie Oko. Tak, koniki sobie jedzą. Tak. Koniki zmęczone, po drodze jedzą sobie. A my idziemy tam. I co, Niuniu? Jaki piękny. Zobaczcie, jaki tu mamy piękny potoczek. Słuchajcie, zejdę troszkę, ale że nie za daleko, żebym się nie wsunęła. O, ale pięknie, ale dzisiaj widoków nie ma. Jest pochmurno, gór nie widać. Idziemy dalej.
Nagrywam vloga. Chcesz coś powiedzieć?
Nie.
Nie. A ja mogę co powiedzieć? Mama. Jest pochmurno, nic nie widać. <laughs> Nie ma pięknych widoków na góry, bo są chmury, ale i tak jest fajnie. Wybraliśmy się. Każdy... Tak, kochanie, widzę. <laughs> Wybraliśmy się na morskie, nadmorskie oko. Wszyscy w miarę dobrowolnie.
Nie w miarę.
<laughs> Wszyscy dobrowolnie idziemy w góry. Dotarliśmy. Idziemy teraz na dół, żeby zrobić sobie kilka zdjęć. Dobra, zakaz czerpania wody. Schodzimy na dół. Słuchajcie, jest tak pięknie. Chociaż są chmury, ale jest tak przepięknie, że hej. Trzeba uważać pod nogi. Te kamienie są takie troszeczkę, wiecie, nie teges. Można się pośliznąć. Nie ma widoków na góry, jest widok na wodę. I tak jest pięknie.
Gdyby nie to prawe kolano tutaj od spodu, to nie byłoby.
Patrzcie, jak jest pięknie. Jest cudnie, ale nie ma widoków. Były przez chwilkę, tak troszeczkę teraz bardzo, bardzo, bardzo nisko opadły chmury i widoków nie ma, także zbieramy się, bo już późno. Jedziemy w drugą stronę. Nie miałyśmy za bardzo innego dnia, żeby się wybrać w góry, więc jest co jest. Idziemy z powrotem. W tą stronę będę miała ładny widok z tyłu. No, powiem wam, przyszliśmy później, bo już po południu. Rano. O Jezu, jak tu pięknie. Coś pięknego. Rano na pewno jest więcej ludzi. Mimo tego, że już jest poza sezonem, to i w dalszym ciągu ludzie przyjeżdżają. O Jezu! <laughs> Nie no, powiem wam, że kondycja słaba. Kondycja słaba. Trzeba iść.
Tutaj nawet to ciężka sprawa.
Trzeba iść po tych kamieniach, uważać, bo są śliskie. Ale słuchajcie, jest okej. Jedziemy do domu. Gdzie tutaj? No pięknie. Jest pięknie, ale już straciłam. Straciłam dotyk. Teraz nas czeka trasa na dół. Trzeba się ubrać, bo jest zimno. Jak to w górach. Pogoda może być różna, zmienna, przede wszystkim nieprzewidywalna. Także super. Bardzo fajnie. Jakie tu jest powietrze czyściutkie. Mega.
Prowadzimy badania próbek pobranych stamtąd, które mają potwierdzić, Że faktycznie dotarliśmy do źródeł wody życia.
Nie, tam obraz się przesuwa. Fajnie, nie? Zobacz. Chłopczyk jest z nami, tak? Nie, no tu para leci. Wow, zalało. Ojej.